Bardziej jestem ciekawy, co ty byś odpowiedział, bo ty wiesz, że te komentarze się cały czas mielą, że jak jest ktoś mniejszy, to ty jesteś od razu pierwszy.
Okej, no to dobra, no to wytłumacz mi teraz sytuację, jak moja sytuacja z Labrygą, jak ważyłem wtedy na Omilanczuka 103 kilo, a Labryga ważył wtedy 120, jak była awantura, jak się biliśmy.
A nie, no to wlecieliście w siebie, tak?
No to w siebie wlecieliśmy i to ja.
Ale on pierwszy bieg.
Ale on pierwszy wbiegł, ale sierp na sierp szedł. Ja mu trafiłem tutaj, on mi trafił na czubek głowy, nie?
Tak. Tak, ale ja to pamiętam.
Ale posłuchaj dalej. I pcham się do mniejszych, to ja czekałem na niego 20 minut, żeby wyszedł z hali.
Czyli uważasz, że to co ludzie...
To każdy dobrze o tym wiedział. Ja się wkurwię i się odpalę, no to ja czekam i dawaj, wychodź.
Ale powiedz mi, uważasz, że ludzie nie mają w tym w ogóle racji, czy jest w tym jakieś takie ziarnko, że przykładowo takiemu wielkiemu byś liścia nie sprzedał tak szybko jak Taziemu?
Wiesz co, z Tazem, nie, z Tazem to była taka, kurwa, takiej sytuacji nie miałem.
Bo on tam nic takiego nie powiedział.
Byłem bardzo, wiesz, byłem bardzo źle nastawiony na tą całą otoczkę. Wszyscy byli przeciwko mnie. Już byłem w włodarzy, że wszyscy są znowu przeciwko mnie, że jestem tam sam, bo tam byłem praktycznie sam. I już byłem nastawiony negatywnie. Już byłem nastawiony negatywnie, więc ja tylko czekałem na aż się odpali. I tak po prostu wyszło. Nigdy wcześniej nikogo nie biłem. Uderzyłem Kubiszyna, uderzyłem kogoś tam jeszcze.
O, na niego wylałeś wodę.
Na to wodę wylałem, kurwa to.
No, ale cię zagotował tym tekstem.
A w Labrygę rzucałem mikrofonami, kurwa.
A miał trochę racji z tym, że woli być biedny niż bogaty, tak jak on ci wtedy przyłożył?
Nie, to już ci mówię, dlaczego nie. To już tutaj wszyscy mieli rację.
Po to mamy wywiad.
Przytocz te słowa, że woliby, no.
No, żeby być biednym człowiekiem niż bogatą ku jak ty.
Dokładnie. No to teraz sobie wyobraź, patrz. Miał kontrakt podpisany z Fejmem, nie? A wiesz, do kogo się odzywał?
Do Clout.
Do Cloutu. I błagał, i prosił, obłagał o waleczkę.